Nadzieję, że suwalską ludność czymś zainteresujemy i liczymy na otwarte serca i portfele. To wiadomo, to pieniążki będą potrzebne.
Jeśli chodzi o ludzi, których poszukujecie do współpracy, to jacy przede wszystkim są ludzi?
Jeśli chodzi o kwestujących, zapraszamy osoby pełnoletnie. Jeśli chodzi o niepełnoletnich, potrzebne będą zgody rodziców, a także opiekunowie.
E, ilu chcielibyście tych wolontariuszy zaangażować?
Do rozdania mamy dwieście identyfikatorów pocztowych.
Siedź cicho. No to, no to siedź, to nic.
Dobra, to się może zaraz spokojnie.
Dobrze, niech pan sobie tam leży.
No, dobra, okej. Dobra, to na początku może przedstaw się.
Ja
E, masz jakiś pomysł, jeśli chodzi o... o...
To znaczy pomysł y, nie jest mój, tak? Bo y, już wcześniej zauważyłam zdjęcie na internecie z akcji Bruku dwa złotego, gdzie ludzie sloganami właśnie zbierali pieniądze dla orkiestry w różnych miastach.
Jak to ma wyglądać właśnie tak docelowo?
Nie patrz mi się w oczy, na, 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 na szarki, dobra?
Mhm, nie wiem, no.
Mhm.
Jak to ma mniej więcej wyglądać?
Chciałam, żeby to było tak, że będziemy chodzić z teczkami czekami po prostu i ludzie będą wrzucać nam pieniądze, później ewentualnie gdzieś, nie wiem, jeżeli będzie miejsce, w którym byśmy mogli dawać, typu już jakaś hala, czy nie wiem, na przykład dom deku.
Mhm.